Witam serdecznie w kolejnym odcinku audycji publicystycznej. Za mikrofonem Magdalena Czech. Moimi gośćmi są Rafał Derda i Maciej Grzelak.
Witam.
Cześć.
Będziemy rozmawiać o cyklu imprez zwanymi Music Fortress. Raczej dobrze wypowiedziałam. Tutaj już miałam wcześniej obawy przed tym, jak cokolwiek wypowiedzieć, żeby było poprawnie. Jednak myślę, że tutaj dalej głos przekażę Rafałowi jako organizatorowi.
26 stycznia organizujemy właśnie jedną z edycji, to jest 12. edycja. Wcześniej mieliśmy okazję już organizować inne edycje w takich miastach jak Bydgoszcz, Inowrocław, nie wiem gdzie jeszcze było organizowane, w Grodzisku Wielkopolskim, w różnych miastach, tak? W Polsce organizujemy te cykle imprez. Z tym, że to będzie i pierwsza taka edycja, gdzie będzie tylu DJ. Mianowicie zagra 30 DJ na trzech różnych scenach muzycznych. Na głównej scenie zagrają DJ tacy jak V_Valdi, Next DJ, Trailen.
V_Valdi kojarzy mi się z taką muzyką klasyczną. Nieco, bo tutaj nie dodaliśmy, że rozmawiamy o cyklu imprez muzyki elektronicznej.
Tak.
Również się tutaj przedstawiliście jako fanatycy muzyki elektronicznej.
No czyli tak, no jeżeli chodzi o podział na sceny właśnie 26 stycznia, mamy tak. Na głównej scenie zacznie się od muzyki house'owej, jeżeli chodzi o muzykę elektroniczną, o gatunki, tak? Od muzyki house'owej poprzez progresywną, techno, a skończy się na muzyce trance'owej, tak? Jeżeli chodzi o drugą scenę, zaczniemy od muzyki trance'owej. Poniekąd niektórzy artyści będą grali muzykę house'ową, a skończy się na hardstyle'u, tak? A trzecia scena to jest scena, która nawet nazywa się Underground, czyli będą tam same takie minimalistyczne właśnie dźwięki typu techno, minimal, deep, deep house, tech house i tym podobne.
Tutaj impreza będzie się odbywała w klubie Tunel. O tym nie wspomnieliśmy raczej.
Tak.
O której godzinie się zacznie impreza?
Impreza zaczyna się od 21, a ostatni artyści będą zaczynali grać ostatni, czyli o godzinie 4. Impreza będzie przewidziana do godziny 5, 5:30. W zależności ile ludzi będzie. Jeżeli będzie jeszcze tłok o godzinie 5:30, no to przeciągniemy może do 6, 7.
Macieju, powiedz nam, jaką ty się muzyką zajmujesz jako DJ?
Generalnie trance, zakochany w transie od kilku dobrych lat, ale na imprezie Music Fortress trochę inaczej niż zwykle, bo nie zagram jednego seta, tylko zagram dwa sety, jednego na jednego trance'owego, a drugiego w kolejnym gatunku, w którym się odnajduję od pewnego czasu i to jest hardstyle. Więc będzie można mnie usłyszeć i na jednej scenie z bardziej spokojnym repertuarem i z bardzo mocnym repertuarem na drugiej scenie.
Ja jestem, że tak powiem, trochę przerażona tym, co tutaj do mnie mówisz. Może byś przybliżył takiemu laikowi jak ja cokolwiek na temat muzyki elektronicznej. Co powinnam wiedzieć, idąc na taką imprezę?
Ciężko.
No dobrze by było wiedzieć, powiedzmy, znać chociaż kilku, kilkunastu przedstawicieli danego gatunku, żeby wiedzieć, czego oczekiwać po tej muzyce. No obecnie, nie wiem, no polecałbym na przykład, nie wiem, zestawienie DJ Maga, zapoznać się, tam jest i techno, i hardstyle, i house. Numerem jeden na świecie jest DJ transowy. No i myślę, że warto by było gdzieś tam na YouTubie czy w sklepach internetowych najpierw się zapoznać z twórczością tych zagranicznych DJ-ów, oczywiście również polskich DJ-ów, bo na tych imprezach grają Polacy. Bez problemu można na Facebooku znaleźć na fanpage'ach danych DJ-ów ich twórczość, sety, mashupy, remiksy, produkcje. Można posłuchać i później śmiało ruszyć na imprezę i bawić się przy niej.
To już w takim razie wiem, co ja mam zrobić, aby poczuć klimat. A powiedz mi jeszcze, jak byś zachęcił te osoby, które, że tak powiem, żyją w świecie muzyki elektronicznej, żeby właśnie przyszły do klubu Tunel 26 stycznia?
No ja myślę, że to jest jedna z nielicznych imprez, na których jest taka różnorodność gatunków, więc no chyba nie ma lepszej okazji, żeby pobawić się do... Ile tam w sumie gatunków? 5, 6, 7.
Chyba wszystko oprócz drum and bassów, dubstepu, chociaż nie. Niektórzy też zarzekali się, że będą grali dubstepy.
No właśnie. No właśnie, no więc no, to jest najlepsza okazja, żeby przy różnych gatunkach się pobawić, płacąc raz za bilet i bawiąc się w jednym klubie.
W takim razie, jakie są koszty biletu?
10 zł, 10 zł, z tym, że jeszcze jest przedsprzedaż biletów. To wszystko odbywa się na takiej zasadzie, że mamy dystrybutorów w Poznaniu, którzy sprzedają bilety w celu zabezpieczenia się, by później po prostu nie było problemów z wejściem, bo nie wiadomo, jak to będzie wyglądać w dniu imprezy. Może po prostu bilety będą już w dniu imprezy sprzedane, tak? Więc dlatego jest przedsprzedaż w cenie 10 zł i w dniu imprezy też jest za 10 zł.
Czyli powiedz mi, gdzie mogę nabyć taki bilet? W jakim miejscu?
Na Facebooku dystrybutorzy się reklamują w postaci po prostu sprzedaży biletów poprzez po prostu umieszczania swoich numerów telefonów. Oni dostarczają do klienta.
Na stronie wydarzenia.
Tak, na stronie, no tutaj wiadomo, no Klub Tunel to jest taka jakby sieć korytarzy, tak? To jest wszystko pod ziemią, tak?
No to właśnie, jeszcze zobrazuj mi ten klub, bo ja tam nigdy nie byłam. Mógłbyś tutaj nam zobrazować, jak on wygląda? Gdzie się mieści?
Na ulicy Wrocławskiej, na narożniku ulicy Wrocławskiej i Koziej w Poznaniu, przy Starym Rynku.
Wchodzimy, schodzimy na dół, mamy korytarz, który prowadzi Po prawej stronie do wszystkich trzech scen, a po lewej stronie jest bar na końcu.
Wiecie co, mi się ten klub Tunel kojarzy z takim filmem, Tunel właśnie też o imprezowni, która była w Paryżu, w podziemiach Paryża. I tutaj nie chcę snuć żadnych czarnych scenariuszy, tak, i tak dalej, ale tam po prostu te imprezy były się, że tak powiem, nielegalnie. No to jest legalnie impreza, tak, ale tam zamknęli ich, tak, w pewnym momencie musieli uciekać i tak dalej i straszne rzeczy się tam działy.
Tak.
<laughs> Także nie wiem, ja bym miała takie obawy, że mnie tam <laughs> również by to spotkało.
Nie, raczej nas nie zamkną. <laughs>
Nie mam się czego obawiać, tak?
Nie, nie.
<laughs> Dobrze, to dziękuję Wam serdecznie za wywiad. My przypominamy, że cykl imprez Music Fortress odbędzie się 26 stycznia w klubie Tunel. Bilety w cenie 10 zł i u nas również w radiu można dostać taką wejściówkę. Także serdecznie zapraszam na imprezę.